Ach, spadłem z rangą, jak widzicie. Master Guardian dwa. Aczkolwiek e, byłem w podwójnych A K, to się, się nazywa Master Guardian Light. Aczkolwiek spadłem, ale wystarczą dwie wygrane i wracam. Raczej powinno mi się udać. E, ale cześć, witajcie, z tej strony IMIRR. Dzisiaj chciałem otworzyć mm, pięć skrzynek tutaj na zmianę. Będziemy sobie otwierać. Mamy tutaj E S L jeden Cologne dwa tysiące trzynaście Challengers i Legends gdzieś tutaj powinno być. O, są. Co otworzymy dwie Legends, dwie Challengers, jakąś jedną z tych dwóch, czyli pięć łącznie. Więc otwieramy, raczej tutaj nie będzie nic emocjonującego typu ja cię kręcę kosa, będą tylko zwykłe naklejki. E, więc tak, otwieramy dwie Challengers na początek. Co to jest? Copenhagen Wolves, okej. Tego to ja kompletnie nie znam. Continue. E, jeszcze raz Challengers. Otwieramy sobie, patrzymy, co tutaj jest. Ominęliśmy Epsilon Esport, którego też nie znam. Mamy za to Voxa Minor, które już znam. E, no i teraz dwie Legends. Zobaczymy, co z tego wyleci. Miejmy nadzieję, że jakaś holo. Virtus Pro, nie jest źle. Nie jest źle. No a tam coś się chyba zbugowało, bo nie mieliśmy dalej naklejek. Ale jeszcze jedną Legends. Zobaczymy, co z tego wyleci. No i mieliśmy obok Fnatic, mamy za to, e, nie wiem nawet jak to przeczytać, Cloud nine. Jakoś tak. No i otworzymy może sobie jeszcze, no, Challenge, Challengers niech będzie. E, no niech będzie Challengers, otwieramy, czemu nie? London Conspiracy, hmm, tego też nie znam. To pewnie będą jakieś tanie naklejki. E, w każdym razie to było na tyle, jeżeli chodzi o to otwieranie. Mamy jeszcze tyle e, skrzynek, raczej kapsułek, ale raczej ich nie będę otwierał. Chciałem wam pokazać mniej więcej tyle, takie otwieranie. Tu mamy A W P Pit Viper, jakieś takie nędzne skiny moje. A tu mamy z poprzednich otwierań. Aczkolwiek to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i zapraszam was do innych moich unboxingów, no i jeszcze innych e, serii. Jeżeli wam się spodobało, to po prostu zalajkujcie, zasubskrybujcie, zróbcie reflinka może. I tyle, trzymajcie się, cześć!